Siemaneczko, z tej strony Barti i witam was na kolejnym odcinku z Minecrafta na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, co się zmieniło na mojej wyspie, ponieważ dość długo nie było filmiku, a ja trochę czasu tutaj spędziłem na Skyblocku i na pewno zmieniło się dużo. Nie pamiętam, co było poprzednio, ale wydaje mi się, że na pewno nie było całej platformy. Chyba. A może była? No zresztą nie pamiętam. Możliwe, że była, albo była w połowie, a w tym momencie jest dużo, dużo więcej. Jeżeli była, no to spoko, jeżeli jeszcze nie było, no to jak widzicie zrobiłem jedną warstwę platformy z kamiennej cegły, a teraz robię drugą warstwę, którą już prawie skończyłem, bo nie wiem, czy tutaj jeszcze dawać, czy nie. Ale prawie skończyłem. Tutaj mi jeszcze zostało tylko wyłożyć trochę dębowym drewnem. No ale to przy okazji jakoś mam nadzieję, że mi się uda zrobić. Dobra, dalej. Jak widzicie, jest budka i taki podest, no po prostu środek ładnie zrobiłem, żeby w miarę estetycznie wyglądało. I mam tutaj beacona. Beacon jest fajny, daje mi tutaj pośpiech, choć to jest nieprzydatne za bardzo. Ale dałem za niego ponad 60 tysięcy, więc ogólnie to spoko. Tutaj mi trochę popsuł system, bo musiałem wykopać wszystkie stałe bloki oprócz szkła. No i popsuło się. Dobra, dalej, co się działo? Miałem meloniarki, inwestowałem w meloniarki, ale nie dało rady, nie wytrzymały po prostu meloniarki. Miałem 3, za każdą dałem jakieś 70 tysięcy, może trochę więcej. Tutaj są jeszcze resztki po nich. Rozebrałem je, jeszcze no nie do końca, ale rozbieram z czasem. Tutaj nawet mam niektóre rzeczy, które jeszcze z nich zostały. Gdzie to było? Gdzieś tu wyżej. O, trochę pochodni, już połowę sprzedałem. Jakieś rzeczy i tutaj nawet dirta trochę mam. Każdy stack dirta jakieś 2,5 tysiąca, maksymalnie 3. Tutaj też każdy stack to jest 6 tysięcy, więc ogólnie spoko. Muszę to rozebrać do rozbiórki. Tego też nie było na poprzednim odcinku, ale zrobiłem takie coś, bo chciałem zrobić te meloniarki aż do końca wyspy, ale bugowały się, no duplikował się ten tłok. Już gdzieś na którymś odcinku to było poprzednio, więc jeżeli chcesz wiedzieć, o co się rozchodzi, to zapraszam wstecz. Kupiłem trochę <laughs> banerów, ludzie wystawiają. No tutaj z takich fajniejszych to jest ten i ten mi się też podoba. No tak skupuję po 2-3 stówy maksymalnie, miecz też jest fajny. Nie wiem, jak to zrobić, ale tak po stówce, dwie, maksymalnie 3. Nieczynne do zniszczenia. No ogólnie to spoko. No i tutaj skupywałem, trochę na tym zarobiłem, tutaj nawet dirta skupywałem. Muszę to wszystko ogarnąć, sklepy, każda tabliczka po tysiaku aż kosztowała masakra po prostu. Tutaj trochę śmieci, śmieci, śmieci.
Dobra, zastanawiacie się pewnie, co to jest za klocek. To miała być taka farma kałamarnic, tak? Dobrze się to nazywa? Dobrze mówię? Chyba dobrze mówię, ale coś nie wyszło. Tak, teraz to będzie farma golemów. Zrobię taki słup dość wysoki. Drewno się na szczęście nie pali, więc spoko. Będą sobie tutaj golemy spadały z tego. Nawet tutaj jest, zobaczcie, możecie się, może zobaczycie, czekajcie. Zróbmy tak. Jest tutaj squid, czyli nasza kałamarnica, która sobie lata, o, może tak. 5000 wydałem na samą kałamarnicę i 25 na tego cośka w środku, czyli nie, 25 na spawner. I nie wyszło. No kicha, przerobimy to na golemy, ale to potem. Pierw muszę 25 tysięcy uzbierać na jeden spawner. Zrobić coś takiego, że tutaj będą spadać, będą ginęły i będą spadały w dół. Taka najprostsza rzecz. Tutaj dam jeszcze jedną warstwę albo dwie, żeby to jakoś wypełnić, żeby w miarę estetycznie wyglądało, ale to jeszcze nie teraz. Tutaj ładnie damy to, no taką konstrukcję jak tutaj drugą warstwę. Mam też tutaj drzewa dęby tutaj chyba, to ciemny dąb się nazywa chyba. Trochę na tym zarobiłem, po 400 za stak chodziło. Tutaj brzuski też cała aleja. I mamy też trochę dębu, bo ogólnie zabrałem się za sprzedawanie drewna, ale aktualnie zrezygnowałem. Akacje, tutaj dżunglowe, nawet dwa. I tu rosły sobie te duże świerki, ale zrezygnowałem z nich na razie. Potem jak będę potrzebował, to sobie nakopię. Coś tu jeszcze jest ciekawego? No konstrukcja jak konstrukcja, trochę nasyfiłem tutaj. <laughs> Jeszcze koleś mi sprzedawał arbuzy. Tutaj sobie stał i tutaj sprzedawał, więc trochę też na nim zrobiłem, więc spoko. Dalej, to jest górna część wyspy. Co jeszcze mamy? Co się zmieniło? Trzcina, skąd mam trzcinę, to wam zaraz powiem. Tu mam taką fajną budkę, w której kopię sobie kobla i zobaczcie, co ja tutaj mam. Znaczy stone. Tam, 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 kilo 64 na 64 i jedwabny dotyk. Możecie kupić u mnie oczywiście stone, ukośnik i warp spokojny ja, tak jak nazwa kanału i ogólnie to zapraszam. Dużo zysku na tym nie jest, ale jakoś tako, no stuwa za stack, w sklepie za 96. Troszeczkę drożej macie u mnie. Nie, nie drożej. Taniej macie u mnie, bo w sklepie jest po 120 coś, a ja zarabiam na każdym staku stówę, tak? A jeżeli sprzedam w sklepie, to zarabiam 4 stówę, a nie, 96, a jeżeli wykupicie, to zarabiam stówę. No i tak to się kopie i sobie człowiek chodzi w lewo, prawo, lewo, prawo i tak się zarabia hajs. No ten hajs zarobiliśmy przed chwilą 400, jak tak sobie chodzę, ale kilof kosztował mi jakieś 140 sam kilof i dokupiłem jeszcze książkę Jedwabny Dotyk do tego za 20k. No bo nikt nie chciał sprzedać, no to musiałem zainwestować aż 20k na tą zrytą książkę. No i zrobiliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 600. 600, no tam nie całkiem. Odłożymy sobie to. Kilof też, bo kilof jest mega cenny. W pewnym momencie wpadł mi nawet do kaktusa prawie. Było naprawdę milimetrów brakowało. Co mam w skrzynkach? W skrzynkach same śmieci. Trochę selekcję trzeba jakieś zrobić, ale to jeszcze nie teraz. Zbuduję jakiś magazyn, to będziemy myśleć. Kowadła sobie zrobiłem. To do naprawy kilofów i tak dalej. Tutaj, jak widzicie, jest farma trzciny. Za jeden zbiór zgarniam jakieś 10k, ale zobaczcie, ile to jest dirta. 98 w każdym pasku, nie? 98, 98, 98, a ten dirt jest aż przez 100 kratek, więc dość sporo moim zdaniem. Jeszcze tutaj muszę wypełnić sobie, żeby było ok. I za zbiór takiej trzciny całe pole, zobaczcie, w tamtą trochę się ciągnie i tutaj też jest, otrzymuję jakieś bodajże 10 kafli, no 10 tysięcy. Akurat jest do zebrania, więc muszę zebrać. Tutaj mam liany naokoło. A liany dlaczego? Nie wiem, bo mi się podobało. No taką małą konstrukcję zrobiłem, dałem tutaj ciemny dąb i dałem sobie liany, żeby tak jako tako estetycznie wyglądało. Tam mi jeszcze rosną, ale tutaj już wygląda jak miało wyglądać. I na dole są kaktusy, których nie było przez pewien moment, bo je sprzedałem, wszystkie, wszyściutkie sprzedałem. Ale teraz ponownie inwestuję w kaktusy, kaktusiarnię i jest spoko. Mój lej jest, był i będzie, tego nie usunę. Kaktusy sobie tutaj rosną, niszczą się i tak dalej. Tutaj zrobiłem pół warstwy już kolejnej, muszę tylko płotki tutaj poustawiać, ale to jak mi się będzie chciało, bo póki co mi się nie chce. Wolę używać coś innego do zarabiania hajsu, na przykład ten kilof, czy co tam jeszcze jest, czy trzcinę. Dobra, tutaj było to miejsce, chyba było, tutaj można było sobie zarabiać. Skup, niech sobie jeszcze będzie. Średnio wychodzi stack na pół minuty z dropu. Dobra, na dole mam beacon, który muszę trochę powiększyć. Muszę zrobić taki poczwórny, powiększyć tą piramidkę i zrobić raz, dwa, trzy i tutaj czwarty już jest. Taki cztery muszę zrobić, żeby to jako tako estetycznie wyglądało, ale to z czasem powoli. Tutaj nie wiem, na co to przeznaczyć. Miałem zamiar zrobić takie zoo, że tak powiem. Tu mi tak fajnie liany rosną. Same się tam zasiały z góry, więc spoko. Zoo w taki sposób, że będę takie kratki robił, 10 na 10 załóżmy, i będą tam spawnery w środku. Z owcami, z golemami, z każdym potworkiem Ogólnie tak, no po kolei każdy potworek tutaj jest. Możemy sobie zobaczyć, ile tych potworków jest. 9, 18, 19 potworków. A tutaj możemy mieć co tu? Świnie, krowy, chickeny, iron golemy, creepery, owce, szkielety, zombie, oceloty, wolfy, czyli wilki, slimy, squidy, ile tego jest? Bat, czyli te latające takie nietoperze, o, rabbit, czyli zajce, konie, krowy, ale te grzybowe, spidery, no, pająk. Co to jest? To nie są czasem płomyki? I endermany. No i tyle tylko by było. No. To chyba wszystko póki co. Jak się będzie coś zmieniać, to będę oczywiście nagrywał. Sorry, że rzadko się filmiki pojawiają, ale no cóż, nie ma kiedy nagrać z pokoju. No trzeba poczekać, aż mało ludzi będzie w domu, bo nieraz jest duży ruch i no właśnie. Z nagrywaniem trochę lipa. O, kolegę mamy, patrzcie, siema. Pozdrawiam. Kiedy ty tu wlazłeś? Zobaczymy, co porobi. Tink, spadł. Drzewko. No ogólnie to spoko. Dobra, dzięki za obejrzenie. Pamiętaj o łapce, komentarzu, subskrypcji pod ostatnim filmikiem. 4 łapki na 18 wyświetleń, więc fajnie. Paru widzów tutaj pozdrawiam. Nie pamiętam, jak wy się nazywaliście. Przychodziliście tutaj, mówiliście, że mnie znaleźliście na YouTubie, więc się cieszę. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę. Dzięki za obejrzenie. Cześć.